Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy w trakcie czwartego Kongresu Jagodowego. Zapewne Państwo wiecie, że ten kongres robimy w formie hybrydowej. Osoby, które mają okazję tutaj być stacjonarnie, odwiedzają stoiska firmowe, natomiast dla wszystkich, którzy odbierają nas online, postanowiliśmy zrobić krótką relację ze stoisk firmowych, żeby fragmenty technologii przekazać. Jestem akurat na stoisku Sumi Agro, Justynka Wasiak. Cześć, Justynko.
Dzień dobry.
Dwa najciekawsze fragmenty technologii jagodowej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam tych z Państwa, którzy oglądają nas przed telewizorami, przed komputerem. No tak jak pan doktor powiedział, zapraszamy na nasze stoisko. Kilka takich rzeczy na temat naszych produktów, które myślę, że są już wpisane trochę w tą technologię ochrony upraw jagodowych. Jednym z takich produktów, które chciałabym Państwu dzisiaj szczególnie zaprezentować, jest preparat Frupika. Frupika to jest fungicyd, który będzie zwalczać szarą pleśń w uprawie truskawki, ale ponieważ ma ona możliwość stosowania dwa razy w sezonie, my również postanowiliśmy sprawdzić, jak Frupika dałaby sobie radę z tymi zabiegami fitosanitarnymi, ponieważ wiemy doskonale, że no niestety wypadają nam substancje chemiczne, które były w tym czasie właśnie stosowane. Dlatego chcielibyśmy Państwu polecić zastosowanie Frupiki łącznie z tetrakonazolem na taki zabieg wcześniejszy. To będzie taki zabieg okołokwitnieniowy, wtedy kiedy tak warunki pozwolą. Raczej to będzie taki zabieg w okolicy Białego Pąka. Taka mieszanina Frupiki z tetrakonazolem pozwoli nam skutecznie zwalczyć już szarą pleśń, która gdzieś tam się może pojawiać, mączniaka, ale również białą plamistość liści, bo z tą chorobą również może okazać się, że będzie spory problem w sezonie. Także Frupikę jak najbardziej można zastosować w tym pierwszym okresie, ale Frupika to również jest bardzo dobry produkt do tych zabiegów takich bardzo już specjalistycznych pod kątem szarej pleśni, do zwalczania szarej pleśni interwencyjnie. To już są okresy kwitnienia. W momencie, kiedy mamy wysoką temperaturę, truskawka kwitnie, pada deszcz, mamy wysoką wilgotność powietrza, no to wtedy no jest duże prawdopodobieństwo, że nastąpiła infekcja szarej pleśni i wtedy warto wykonać zabieg interwencyjny. I właśnie do takiego zabiegu będziemy Państwu polecać preparat Frupika.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o uzupełnienie stosowania Frupiki, dodam tylko dla wszystkich, którzy dobrze śledzili mój wykład na temat stosowania produktów biologicznych, wiecie dobrze, że w takich sytuacjach silnej presji, gdzie jest olbrzymia wilgotność, pochmurna pogoda, warto jest czasami połączyć produkt chemiczny z produktem biologicznym. Tutaj jeżeli chodzi o produkty biologiczne, produkty oparte na grzybach, czy Giulietta, czy Botektor, jak najbardziej się wpisują w to. No i oczywiście bacillusy też możemy dołączyć, jako że bacillus to jest bakteria i wtedy zrobić takie łączne stosowanie, mamy to wsparcie biologiczne. Panowie, technologia Sumi Agro wam jest znana.
Oczywiście, tak, dlatego tu jesteśmy.
Dlatego tu jesteście. Takie produkty testowane w tym roku jeszcze u was nie były chyba zastosowane? Nie. U pana Adama to już był zastosowany Shigeki i Kinactive.
Tak, tak. Były.
Tak. Efekty jakieś, bombowe owoce, bombowe plony.
Same pozytywne. Nie, no byłoby coś nie tak, byśmy się awanturowali, a skoro nie było awantur, znaczy, że dobrze.
<laughs>
Jesteśmy zadowoleni pozytywnie.
No to chyba taka najlepsza rekomendacja.
Możemy już.
Cieszymy się bardzo.
Dziękujemy.
Kochani, rzeczywiście, jeżeli chodzi o Shigeki i Kinactive, to są produkty od kilku lat już sprawdzane w naszych doświadczeniach doradcy jagodowego. Bardzo fajnie wychodzą w okresach przed kwitnieniem i okołokwitnieniowych. Produkt Shigeki to jest wyciąg z Ascophyllum nodosum, jest dedykowany jako typowy antystresant, czyli w jakichkolwiek warunkach stresowych, wysokiej, niskiej temperatury, dużego zasolenia, warto jest produkt komponować w technologię. Natomiast Kinactive Initial to jest typowy produkt poprawiający zawiązywanie i wyrastanie owoców, czyli okres okołokwitnieniowy i pełni kwitnieniowy.
Tak jest. Ja tylko dodam, że takie dawki, które są rekomendowane, jeżeli chodzi o te produkty, to w przypadku Kinactive Initial to jest 1 litr na hektar. No my go polecamy, w doświadczeniach pewnie też tak jest stosowany. To jest początek kwitnienia, pełnia kwitnienia, opadanie płatków kwiatowych. No tutaj łatwo sobie zaplanować zastosowanie takiego produktu w technologii. Natomiast w przypadku Shigeki to też zwracamy uwagę, żeby ten zabieg udało się wykonać w miarę wcześniej przed taką sytuacją stresową. No najlepiej na 48 godzin przed takim stresem, czy chociażby na 24 godziny, żeby jednak roślina miała chwilę czasu, żeby przygotować się do tej sytuacji, żeby odpowiednie enzymy się w tej roślinie wytworzyły. Także no tutaj zdecydowanie lepsze efekty będziemy uzyskiwać, jeżeli trochę wcześniej taki produkt zostanie zastosowany.
Jako że są to oba produkty naturalne i organiczne, są kompatybilne w zasadzie z każdym zabiegiem ochrony.
Tak, jak najbardziej. Produkty również są stosowane w uprawach ekologicznych, to są produkty pochodzenia roślinnego, także jeżeli ktoś z Państwa myśli również o takiej produkcji no bez pozostałości, z ograniczaniem liczby pozostałości substancji aktywnych, no to wtedy warto zastymulować taką roślinę właśnie takimi produktami, no bo wiemy doskonale, że jeżeli roślina będzie zdrowa, przygotowana na różne warunki, no to wtedy i tą ochronę dużo łatwiej będzie nam później poprowadzić.
Jakieś nowości, jeżeli chodzi o produkty w tym roku firma Sumi Agro przygotowuje dla plantatorów?
Proszę Państwa, w tym roku, ten rok to raczej będzie taki rok Na doświadczenia i przygotowania, natomiast są produkty nowe, które będziemy wprowadzać na ten rynek jagodowy. Jednym z takich produktów będzie produkt biologiczny, który będziemy polecać do zwalczania między innymi szarej pleśni w uprawach jagodowych, więc tyle mogę Państwu na temat tego produktu powiedzieć, ale będzie również produkt oparty na bakteriach, też również taki produkt biologiczny, który również będziemy rekomendowali w uprawach jagodowych. Natomiast z takich produktów typowo chemicznych już też niedługo pojawi się herbicyd, którego trochę brakuje na rynku. To będzie herbicyd do zwalczania rozłogów w uprawach jagodowych, do odrostów korzeniowych, no i taki typowo też herbicyd, który będzie zwalczał chwasty. Także proszę Państwa, jak widzicie, firma się cały czas rozwija. Część substancji zostało wycofanych, ale za chwilę pojawią się bardzo, bardzo interesujące produkty.
Ja dodam, że ten herbicyd już tam w ubiegłym sezonie testowałem u siebie i rzeczywiście jest bardzo efektywny. Jest to herbicyd parzący, tak?
Tak.
Bardzo efektywnie działa i na chwasty, i na rozłogi truskawek. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję i również bardzo dziękuję.
Biegniemy na kolejne stoisko. Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.